Spójrz za siebie.
Biegnij.
Zombie Apocalypse.
Witam. Gramy kebaby.
Nie!
No kebaby!
Trzeba... Ale już cię będą gonić. Za wcześnie. Dopiero pierwsza minuta filmu.
Dlaczego chcesz więcej? Tu trzeba szybko działać. Oko. To jest nasza chata, jakby co? Zamknij mordę, zamknij mordę.
Tak traktujesz klientów? Nie polecę cię.
Co się stało? Czemu nie mogę zmienić broni? A pod jakim jest ręka?
Co?
Pod jakim tym jest ręka?
Ku? Ku.
A. Mlakie. Co jest, kurwa? No, czyli tu jest nasza chata, tu jest kibel z pisuarem. Prysznic. Czarny ten zlew.
Kebabu!
Tu jest pokój gamingowy Hiksola. Tu jest mój. Chwila, nie, tu jest wyjście. Tu jest drugi kibel. Tu jest nasza kuchnia. Tu jest mój. Tu jest nasz normalny.
Źle. Chodź, ja ci pokażę, gdzie jest twój.
Nasz drugi normalny.
Chodź, ja ci pokażę, gdzie jest twój.
Trzeci kibel. Trzeci kibel.
Patrz.
Kolejny pokój.
Tu jest twój pokój. Tu jest twój pokój gamingowy.
Jest tu się zalęgły robaki już.
To ty.
Już nie możesz wyjść, wiesz o tym. Kurde, jak to jest tym? No to idziemy po kebab. Co jest?
Same przyjdą.
O, idę, i czekaj, idzie, idzie, chodź, chodź, chodź. Zamknij te drzwi. Witam pana, jaki kebab? Jaki kebabik?
Jakie? Co podać? Jaki kebab?
Co jest?
O jest!
Co jest? Nie ma żadnej broni, strzelaj.
Czekaj, ja będę. Ja sprzedaję kebaby, naucz się.
Ty zawsze ja spytam, zbieracie.
Dobry, dobry. Jakiego kebaba?
Jestem ochroniarzem tego domu.
Jakbyś miał sniper ammo, jakbyś miał, to daj.
Jestem ochroniarzem, przypominam.
Przesuń się.
Co? Gdzie leży?
Przeleciałem cię.
Przejmujemy tę chatę. Widzisz, to jest chata jakaś większa. Co to jest?
Nie idź tam! Nie idź tam! Nie idź tam, zginiesz.
A czemu?
Od razu zginiesz. Nie pamiętasz? To jest wielki goryl.
Ale w środku nikogo.
Tam wielki goryl jest. Witam. Jakiego kebaba? Nie, nie! Panie, panie! Nie ma wejścia.
Gdzie gość? Co jest? Ej, bo chyba szef dawnego tego gangu się wkurzył. To jest największy szef kebabowy.
No znowu!
Rozumiesz? Spieprzam, spieprzamy, spieprzam. Czemu on się zbliża do mnie jakoś? Aaaa! Otóż ścianę. O, w dupę. Aaaa! Wycofuj się, wycofuj się, wycofuj się! Wracaj do chaty, wracaj do chaty! A jesteś tam? Ja odezwij się.
Właś! Właś!
Wchodzi tu, wchodzi tu. Dziwna forma. Wkurzył się chyba.
Ja mam 4 ammo.
Gdzie on? Czemu on tu? Czy mi się to samo, czy ja? Gdzie on jest? On tu idzie. Gdzie on idzie? Tu jest kibel. On tu jest. Co on robi? Zaczął się, zaczął się. A może nasze nie zaczął? Znowu tu. Znowu.
Mam! Tier drugi.
Tier pierwszy.
No to jest pierwszy. No dobra, czyli jeden zniszczony. Trzy.
Masz snajper ammo?
Trzymaj.
Dzięki, dobrodzieju.
A tak. Idzie. Ściemnia się. Chodź, musimy wejść, przejąć ten cały kartel.
O, w dupę, jak ciemno.
No, to lepiej tu idź. Mogę też chodzić. Mogę. Oni tylko tutaj nie ma drzwi, jakby to powiedzieć. <gasps>
Co je?
Ile tu rzeczy jest?
Ale ja też chcę jakieś rzeczy.
O, tu jest prawo jazdy. Zdobywania. Co to było? Co to było? No.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Co?
Ja chcę. Co tam miałeś? Pokaż. No ten pistolet.
Terminator.
Pokaż. O, ja chcę, ja chcę, ja chcę, daj.
Ale to shotgun jest.
Wiem, dlatego chcę. A ja lubię shotguny.
No nie.
Dawaj. Dziękuję. Teraz dawaj ammo do shotguna.
Nie mam. Jakbym miał, to bym ci nie dawał.
No to.
Halo, klienci. Tu jakiś leży napity. Myślisz, że tu kogoś znajdę?
Aż za dużo.
Co to jest? A to flaga! Myślałem, że jakiś, nie wiem, potwór latający. Ej, bo
Ile do kibla?
klienci idą, jak się z tym czujesz?
Ale. Ilu jest klientów?
Zero.
Idzie 6.
Co?
No to co? Ciu. Spieprza, spieprza, spieprza. Uuu.
O, w dół.
Zginiemy.
Nie strzelaj tym teraz.
Czemu?
To jest bardzo głośne.
I co? No gówno, nie ma ich. Ziomu. Piramida żo... Odsuń się, odsuń się, odsuń się!
Jesteśmy na krótkiej linii.
Ale flashbanki.
Ananas. Ananas, szynka, mozzarella, nutka babki.
Babka. Zbyt czarny mu.
Zbyt czarna babka przeszła przed ulicą przed babką.
On zastygnął. Nie. To nie ma wejścia do kebaba, to nie jest drive-thru. Znaczy, to jest drive-thru. To nie ma klientów. Jest piękny poranek. Nikt nie krzyczysz, a kebaba idąc do pracy. No co to jest? Trzeba to zmienić.
Ale broń!
Co? To jest ammo, to jest ammo. A idź pan.
Ale dojebane.
Czemu mi zdrowie upada? No tak, bo nie mogę jeść. Już tyle zjadłem tych kebabów, to... A! Biją mnie! Biją mnie!
Siema. Siema, ziomuś. Mam ammo do shotguna. Ło, o.
O, no to daj.
Nie.
Daj.
Uwa. Wiejemy, wiejemy.
O, mam do shotguna. O, w dupę.
Idź, idź, idź. Otwieraj, zamykaj. Nie! Gdzie leziesz? Mam 23 ammo. Panu tu leży, leży tu. Tuś tu leży, kur... No chodź. Co?
O, w dupę. Fajna. Fajna ta broń. Cześć.
Ty mnie bijesz? Nic nie widzę.
Immunitet idzie.
No w końcu coś do picia. Wszystko wypiję. Jak się z tym czujesz?
Immunitet idzie.
Jaki immunitet jest? Co, nie ma, że boli.
Uważaj, bo ugryzę.
No, żebyś się nie zdziwił, kto pierwszy.
Dobra, oni chcą kebaba.
Wiem. Czuję ich moc. A ile ich masz? Ile chcesz tych kebabów? Klientów?
O, w dup. Jak najwięcej.
Wiecie.
150.
Poczekaj. Ej, zbieramy się.
Ja wychodzę.
No. <gasps>
Jak się stąd wychodzi?
Ananas, szynka, mozzarella.
Nutka babki.
Ja tego nie przeżyję, zanim oni tu dojdą.
O, w dupę.
No nie!
On się zrespił. On się tu zrespił.
Ile tu się zaraz respi? Chodź, pomóż mi.
No, u nas się zrespił.
No to wychodź stąd i to szybko.
Dobra, biegnę. O, w dupę.
Wycofuj się, wycofuj się. Nutka babki. Mamo. A nie wiem, co to rifle jest, a to co to jest? To jest sniper ammo. To jest sniper ammo.
Nie dam, bo nie mam. Mam granat.
Weź. Wiem. Zbieramy ich wszystkich, później rzucamy granat.
Nie idziemy walczyć z tamtym bambikiem.
Po co z tamtym?
Chodź.
Ale czemu się tu nowe okna założył już?
No.
Simeon 1. Gdzie on bije? O, w dół. Nie płytam. O, ma granat! Ała!
Łap to!
Co ty zrobił? Myślę, że nawet nie trafiłeś.
Spieprzamy, spieprzamy, spieprzamy.
Ja umieram. Kończy mi się...
Ja też.
Mana mi się kończy.
Co ci się kończy?
Mana. No. Sprint.
Masz ananasa.
Nie mam swoje.
A nie, ananas ci nie pomoże.
Nie, nie.
Masz wodę.
Spójrz za drzwi.
O, w dupę.
Lokator się chyba wkurzył.
Ale ja to chciałem. Dobra, gdzie on jest? Zaraz przyjdę.
Co?
Mozzarella.
Znalazłem.
Gdzie go HP? Jakoś spada mu trochę. Ła! Jeszcze chwila, już go nie będzie. Już nie żyje. Tier M3 A1 Grease Gun.
Wiem, bo wziąłem.
No. Co to ma być? O, coś mam. Mam bandaże. Przydadzą mi się akurat.
Ja mam parędziesiąt broni. I dwie takie same masz.
Dawaj. Czuję się z siebie dumny. A bo to jest do shotguna. O to.
Do shotguna to mi daj.
Nie.
Daj, bo do tego nie pasuje to do shotguna.
Daj coś pysznego.
Tu musisz mieć...
No daj.
Dobra, idziemy do naszej chaty.
Witajcie. Przecież on tam się zaraz znowu zrespi. Ja bym poszedł, wiesz do której chaty. Wiesz do której.
Nie wiem.
Taki jeszcze większej.
Nie.
Tak, już tam idę.
Nie, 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 nie.
Już tam jestem.
Nie idź. Jezu.
Więc trzeba tu no. Oj. Czemu księżyc jest czerwony?
Bo chcesz nas zabić.
I ja!
Tak.
Dostaję klepę. Gościu. Mam wodę.
Święconą.
Daj coś pysznego. No daj.
Nie dam.
Ci dam. Wszystko mam.
A gdzie idziesz?
Iść, ciągle iść w stronę świata. Z marzeniami czekać aż po sam kraj.
Nie wiem, co śpiewam. Ananas. Szynka, mozzarella, armia zombiaków.
Szynka, mozzarella, lód, kebab.
Chodź do mnie i to szybko. Paki spieprzaj tam, nadciąga Adelaida.
Odsiecz wiedeńska idzie.
Taka przyjdzie tu, normalnie idzie cel. Jajca nawet idą. Biją mnie.
Zwolnij, bo nie mogę cię dogonić.
Nie mogę zwolnić, bo zaraz ja zginę. A ja jestem w wodzie już. Help. Help. Dobra, kręcę, kręcę, kręcę. Gdzie jesteś? Widzisz mnie?
Kręcę, kręcę.
Skręcaj to szybciej. Spójrz za siebie.
Biegnij.
Dlaczego? Po co mi to było?
Jestem geniuszem.
Co? Nie. <laughs> Zakończymy ten odcinek. Tak.